Szczęść Boże, witam serdecznie. Mamy dzisiaj święto Ofiarowania Pańskiego. Z czytań wybrałam fragment z listu do Hebrajczyków. Fragment, który mówi o Panu Jezusie. Pan Jezus musiał się upodobnić pod każdym względem do braci, aby stał się miłosiernym i wiernym arcykapłanem w tym, co się odnosi do Boga, dla przebłagania za grzechy ludu. Kiedy myślimy o ofiarowaniu pańskim, no to może nam przychodzić na myśl coś takiego, co słyszeliśmy wielokrotnie, że po prostu to był taki religijny zwyczaj żydowski i no po prostu Maria i Józef zachowali się zgodnie z tym zwyczajem, czyli przynieśli dziecię do świątyni. Co to ma wspólnego z naszym życiem? Ktoś mógłby spytać. No bo przecież no my też mam, mieliśmy, czy mamy takie wielkie uroczystości religijne w naszym życiu, czy takie jak chrzest, komunia święta. No, na pewno ślub jest taką szczególną okazją dla wielu ludzi. No ale co to ofiarowanie Pana Jezusa ma wspólnego z nami? Różnica jest zasadnicza. To szczególne ofiarowanie, tak samo jak samo wcielenie, dokonało się ze względu na nas. I zachęcam, żeby dzisiaj, w tym szczególnym dniu, o tym święcie właśnie tak o tym, jak właśnie w ten sposób pomyśleć, że Pan Jezus ofiarowuje się ze względu na mnie. Ofiarowuje się dla mnie. Dziękuję za obejrzenie tego rozważania. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.